Zwróćcie uwagę, co tu się mieści. Deutsche Bank. To jest ten e, budynek z zegarem w Liverpoolu. Bardzo wysoki. Widzicie? Bardzo wysokie budynki. A tutaj jest ta katedra Kościoła Anglikańskiego w Liverpoolu. Bardzo piękna. Ale zadbana. Piękna. George Dock Gates, City of Liverpool. Widzimy. Piękna, piękna, naprawdę. No tam dalej portek. Wysoki budynek. Oczywiście parkingi, no piękne to jest. Widzicie? To jest ten charakterystyczny budynek w Liverpoolu. Siedziba tej firmy. Znaczy, ten, ten drugi to jest siedziba, ten to jest Deutsche Bank. To jest... To tu mieściła się kiedyś też, mieściły się firmy, które budowały statki, tak? Które były właścicielami, znaczy statków. Się miały kapitał na to, żeby... żeby... Pięknie zadbany budynek, naprawdę. No i ludzie sobie stoją, czy pracują, nie wiem, tutaj możliwe, że pracownicy, albo turyści, tacy jak ja. Więc widzicie wybrzeże. Flaga angielska. Tutaj pan sprząta. Widzicie, patrzcie, jaki wysoki zegar na górze. Piękny budynek. No i flaga angielska i flaga Zjednoczonego Królestwa. Mam nadzieję, że kiedyś Anglicy będą znali się na naszej historii tak jak, tak jak ja, ja orientacyjnie się znam na ich historii.
Możliwe, że niektórzy się znają. Ja to tylko czytam dlatego, to jest ta siedziba tej firmy takiej, o, o, która, mm, która jest właścicielem tych statków takich, kontenerowców i tak dalej, przewożących różnego rodzaju. No i tu widzicie dalej. To jest jakiś most. Więc wiecie, Liverpool Cruise Terminal, tak. No piękny budynek, naprawdę. Liverpool ładny jest. Turystyczna atrakcja, można sobie przyjechać i spędzić fajnie czas. Jak jest ładna pogoda. Jak jest brzydka, to się nie opłaca. Chociaż tych dni, dni pięknych w Anglii nie jest za dużo. Ale o, B T, British Telecom. To jest yy, takie coś jak nasza, nasza Orange, czyli dawna telekomunikacja, i Santander, czyli bank hiszpański na terenie Anglii. Nie tak jak mówię, widzicie sobie tam dalej. Rzeka River Mersey.